Mamy sezon na maliny, hurra, hurra, są teraz słodkie i przepyszne, więc spróbujcie przepisu na sernik malinowy na zimno, który znalazłam dla Was na moich wypiekach. Standardowo w moich przepisach cukier jest zastąpiony ksylitolem i tak też stało się tutaj. Więc galaretka malinowa, jeżeli kupicie taką z cukrem, to wsypujecie po prostu galaretkę, do tego dodajecie połowę wody, która jest wskazana na opakowaniu, czyli zamiast pół litra dwieście pięćdziesiąt gram. No i przy pomocy Thermomixa ją zagotowujemy, rozpuszczamy żelatynę. Będzie to trwało osiem minut, zaraz zobaczycie, jak ładnie się rozpuściła nasza żelatyna. I w momencie, kiedy już to będzie zrobione, zobaczcie, wszystko jest rozpuszczone, nie ma ani grama żelatyny, która by tam zalegała na dnie. Odstawiamy. I to musi ostygnąć do temperatury pokojowej, czyli nie zastyga, ale jest, nie jest gorąca w dotyku. A w tym czasie dwieście gram malin przecieramy przez sitko po to, żeby pozbyć się pestek. No i robi się to w ten sposób właśnie. Ja akurat wykorzystałam do tego taki, taki nazwijmy to sprzęt do dozowania miodu, którego do miodu nie używam, bo jakoś nie umiem. Wolę miód łyżką. I w ten sposób przecieramy, aż zostaną nam same ziarenka. A dzięki temu nasze, nasze ciasto będzie aksamitne. No i teraz mamy ten moment, kiedy galaretka już ma temperaturę pokojową, mamy przetarte maliny i do tego dodajemy jedno opakowanie dwieście pięćdziesiąt gram mascarpone, które będzie w temperaturze pokojowej, czyli wszystkie składniki muszą mieć podobną temperaturę po to, aby nam się nie zważyły, po to, żeby było to wszystko aksamitne. No i słuchajcie, miksujemy dosłownie trzydzieści sekund yy, i wstawiamy na chwilę do lodówki, żeby się nam to lekko zagęściło. A w tym czasie myjemy naczynie miksujące, dokładnie wycieramy, bo będziemy ubijać śmietanę. Czyli coś, co wiele osób twierdzi, że nie da się zrobić w Thermomixie, da się. Musi być naczynie miksujące dokładnie wytarte, musi być suche. Ja tylko na samym początku zakładam miarkę przy ubijaniu, po to, żeby mi nie, po, nie pochlapało całej kuchni. Po chwili ona dosłownie po chwili zaczyna gęstnieć. Jeżeli jest bardzo mocno schłodzona, tak jak moja, to dosłownie zobaczcie, chwila, moment. Jest ubita śmietana na sztywno, napowietrzona i fantastyczna. No i teraz słuchajcie, bierzemy tak zwaną rózgę i tą rózgą będziemy delikatnie wmie-, w-, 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 wmieszamy delikatnie bitą śmietanę do masy, którą wcześniej zrobiliśmy z serka mascarpone, malin i galaretki, po to, aby nadała naszej masie puszystość. I wtedy, kiedy już to się dokładnie połączy, będziecie widzieć, kiedy znikną wszystkie grudki. Przez chwilę trzeba to, e, trzeba to mm, powtarzać, aż będzie zupełnie gładka i aksamitna masa. Wylewamy na herbatniki, które wcześniej Wy-, wyłożyliśmy w tortownicy. To jest malutka tortownica o średnicy dwudziestu centymetrów. Jeżeli chcielibyście, aby ten sernik był większy, zróbcie go z podwójnej ilości składników, albo wyjdzie Wam bardzo płaski. Jeżeli użyjecie tortownicy na przykład dwudziestosześciocentymetrowej, to jest taka standardowa. Wstawiamy do lodówki, to tężeje. Spokojnie kilka godzin to zajmie. W momencie, kiedy już jest stężałe, bierzemy śmietanę, nieważne o jakiej temperaturze, doprowadzamy ją nieomal do wrzenia, wrzucamy sto dwadzieścia gram białej czekolady, która sama z siebie się rozpuści. W momencie, kiedy się rozpuści, łączymy to w jedną masę, to jest tak zwany ganache z białej czekolady, który rozprowadzimy za chwilę na już naszym zastygniętym serniku. Widzicie, on jest zastygnięty zupełnie i rozsmarowujemy na tym warstwę białej czekolady, która świetnie, zapewniam Was, świetnie będzie się komponowała smakiem. Trochę się ślizga, bo ona natychmiast zastyga, więc trzeba się spieszyć. No i teraz słuchajcie, dekoracja, czyli maliny dookoła, tak żeby nam utworzyły taką świetną, bardzo dekoracyjną warstwę, tak żeby na każdym ukrojonym kawałku naszego sernika była spora ilość świeżych malin. Powoduje to, że smak jest naprawdę świetny, bo maliny te na wierzchu są kwaskowe. Ten krem, ten ganache z białej czekolady jest bardzo słodki, natomiast nasz sernik jest taki kremowo-kwaskowato-słodki i to naprawdę wszystko się super komponuje. No i tak jak widzicie, to jest bardzo, bardzo prosty sposób na to, żeby te maliny ładnie i równomiernie rozłożyć. Rozkładamy je na powierzchni całego naszego serniczka. No i zobaczcie, już są ułożone, natomiast na sam wierzch kruszymy mini bezy. Ja akurat mam różowe i białe. To jest nasza dekoracja. Te bezy dodają dodatkowej słodyczy i takiej lekkiej chrupkości, także też warto, warto ich poszukać lub ewentualnie, jeżeli chcecie, możecie zrobić je samodzielnie w domu. Tylko to też będzie dodatkowa praca. No i zobaczcie, tak to wygląda później. Jak tylko zastygnie, podajemy pyszne.